Rozdział szósty. Rozmowa o rabusiach, czy triumf Czarnego Franka, obserwacje drugiego brzegu, czy to pies, czy to bies, kto szuka zatopionego skarbu, podejrzane spotkanie na Czaplim Ostrowiu, podsłuchana rozmowa, ile jest warta mapa łowisk, śledzę Czarnego Franka. Następnego dnia wczesnym rankiem zbudził mnie warkot podpływającej motorówki z dwoma milicjantami. Jeden z nich siadł na brzegu i zobaczywszy, że wyglądam z namiotu, zapytał: czy nie widział pan tu gdzieś w pobliżu jakichś podejrzanych osobników? Grupkę młodzieży bez rodziców albo tym podobnych? Opowiedziałem o bandzie Czarnego Franka, która wczoraj po południu płynęła tędy na tratwach w stronę Czaplego Ostrowa. Czy wydarzyło się coś złego? Zainteresowałem się. Kiwnął głową. Z pobliskiej wyspy skradziono owce. Harcerzom ktoś zabrał kajaki i podrzucił je na Gierczaku, a minionej nocy z obozu harcerskiego skradziono butlę i lampę gazową. Ze swego namiotu wyszedł pan Anatol. Słyszał słowa milicjanta i oczywiście zaraz zaczął go pouczać. Obywatelu władzo, weźcie się za tych chuliganów i złodziei, bo turyści spokoju nie mają. Za słabo panowie działacie, za wolno. Cóż to, brakuje wam pałek na łobuzów? Trzeba się przede wszystkim rozprawić z bandą Czarnego Franka. Milicjant patrzył na pana Anatola i odpowiedział bardzo rzeczowo. Niestety nikt nie widział złodziei, nikt nie ma konkretnych podejrzeń co do sprawców. Każdy tylko mówi, to najpewniej banda Czarnego Franka. Milicja robi co może, żeby nad jeziorem utrzymać porządek i spokój. Ale ten rejon w tym roku jest modny. Setki namiotów stanęły na wysepkach, na brzegach i nad zatokami. Turyści po trosze sami są winni temu, co się tu dziać zaczyna. Czy ktoś z tej setki wczasowiczów zasiedlających brzegi jeziora raczył się zameldować? Nie, pan także nie jest zameldowany. Ani pan, prawda? Zwrócił się do pana Anatola i do mnie. Bo ja tylko przejazdem. Jutro już może gdzie indziej zanocuję, tłumaczył się pan Anatol. Tak mówi każdy, odparł milicjant. Nie wiemy, kto mieszka pod namiotami, z kim mamy do czynienia. Każdy twierdzi, jestem na wczasach wędrownych, nie zdążyłem się zameldować. I tak samo odpowiadają chłopcy i dziewczęta z grupy Czarnego Franka. Sądzę, że prawdziwi turyści powinni nam pomóc w naszej pracy. Sami bez waszego udziału nie zaprowadzimy tu porządku. Ot, choćby dzisiaj. Najpierw nam zameldowano o kradzieży butli gazowej. Potem o utonięciu chłopca, który kąpał się w niedozwolonym miejscu. Szukamy sprawców kradzieży, ale musimy jednocześnie przeprowadzić dochodzenie w sprawie tego utonięcia. Jezioro jest wielkie i spraw na nim bardzo wiele. Ilu turystów pływa kajakami i łodziami bez kart pływackich? W osadach namiotowych wynikają swary, kłótnie, niekiedy nawet bójki. I we wszystkie te sprawy angażuje się milicję. O tym warto także pomyśleć, gdy się nas krytykuje.
Odpłynęli w stronę Czaplaka. Kończyłem śniadanie, gdy zobaczyłem ich powracających środkiem jeziora. Byłem pewien, że płyną z niczym. To znaczy albo w ogóle nie zdołali trafić na obóz bandy Czarnego Franka, albo też w obozie skradzionych rzeczy nie znaleźli. Czarny Franek nie był chyba tak głupi, aby kompromitujące rzeczy trzymać przy sobie. Mógł je ukrywać w krzakach, zakopać w ziemi, kryjówek nie brakowało. Ale przecież nie przybyłem tu po to, aby obserwować bandę Czarnego Franka. Moim zadaniem było odnaleźć człowieka z blizną. Skryłem się za namiot, tak aby mnie nie widzieli sąsiedzi z biwaku i zacząłem przez lornetkę obserwować brzeg po drugiej stronie jeziora. Patrzyłem długo, ale nie zauważyłem nic godnego uwagi. Drugi brzeg zdawał się być bezludny, a jeśli nawet ktoś krył się za gęstwiną trzcin przy dwóch półwyspach, to przecież na wodzie nie widziało się nikogo. Dla mnie zaś miało znaczenie, czy w tym miejscu, gdzieś w rejonie półwyspów, człowiek z blizną nie rozpoczął nurkowania. Do tego celu musiałby jakoś przedostać się przez trzciny, zapewne wziąłby ze sobą jakąś łódkę. Mocne szkła mojej lornetki wykrywały na półwyspach nawet małe krzaki. Nieprawdopodobne było, abym kogoś nie zauważył. Zresztą na piaszczystym cyplu stały trzy czaple. Ich obecność najlepiej wskazywała, że okolica jest bezludna. A jednak nie dawałem za wygraną. Co pewien czas przez szkła lornetki kontrolowałem półwyspy oraz czarną zatokę między nimi. Nareszcie cierpliwość moja została nagrodzona. W trzcinach zachodniego półwyspu dostrzegłem nagle słaby ruch, jak gdyby cień jakiś się tam przesunął. Potem zniknął, aż wreszcie po kilku minutach ten sam cień zauważyłem na czarnej toni zatoki. Nie miałem pojęcia, co to było. Wyglądało na jeziorze jak podłużny paseczek, który bardzo powoli przemierzał zatokę i kierował się ku trzcinom u nasady Półwyspu Wschodniego. Zachodziłem w głowę, czy jest to jakaś maleńka łódeczka, czy pień drzewa lub zgoła jakiś pływający zwierz. Tajemnicze coś dotknęło ściany trzcin i zniknęło w niej bez śladu. Zerwałem się ze swego miejsca i poszedłem do sąsiadów. Czy nie mogliby mi państwo pożyczyć łódki? Chciałem odwiedzić półwysep po drugiej stronie jeziora. A, na rybki! Pokiwał głową pan Anatol. Niestety, za chwilę z Kaziem również wypływamy na połów. Tylko że udajemy się na Czaplak. Słyszeliśmy, że po drugiej stronie wyspy znajduje się królestwo Krasnopiór. Nakopaliśmy glist i spróbujemy wędkarskiego szczęścia. Nie pozostało mi nic innego, jak uruchomić wehikuł. Namiot pozostawiłem pod opieką pań sąsiadek, wjechałem w wodę i skierowałem się na północ. Chciałem ogromnym łukiem opłynąć wschodni półwysep, tak aby ów ktoś, kto tam grasował, nawet gdyby zauważył mnie na jeziorze, sądził, że płynę w innym kierunku. Podczas swej podróży zbliżyłem się bardzo do Czaplaka i przez lornetkę przekonałem się, że jest to ogromna wyspa, na brzegach zadrzewiona, a wewnątrz goła, gdzieniegdzie tylko porośnięta małymi sosenkami. Nie odkryłem na niej ani jednego namiotu, nie widziałem też żadnego człowieka.
Zwiedzę ją, kiedy będę wracał, zdecydowałem. Przecież w stronę tej wyspy płynęła banda Czarnego Franka. Może odkryję jej obóz. Chciałem spotkać Czarnego Franka i porozmawiać z nim nie tylko zresztą o pierścionku Marty. Z daleka drugi brzeg jeziora, między wschodnim półwyspem i wsią Matyty, wydawał się równy, stanowił zwartą ciemną ścianę drzew. Kiedy podpłynąłem bliżej, przekonałem się, że znajdował się tam jeszcze jeden półwysep. Do tego półwyspu zdecydowałem się przybić i w tym celu chciałem rozpędzić wehikuł, aby nim jak taranem wepchnąć się w trzciny. Ale zanim to zrobiłem, jeszcze raz spojrzałem w stronę miejsca, gdzie mi zniknęło z oczu owo pływające tajemnicze coś, pień drzewa lub zwierzę. I aż gwizdnąłem cichutko. Znowu bowiem zobaczyłem owo coś. Była to maleńka gumowa łódeczka. Niesiona leciutkim wiatrem, wolno dryfowała wzdłuż zachodniego półwyspu. Muszę ją schwytać i poszukać właściciela, postanowiłem. W gumowej łódeczce leżało czyjeś ubranie, termos podróżny i torba. Pewnie ktoś wysiadł na brzegu, żeby się opalać, a łódeczka odpłynęła. Już byłem blisko niej, gdy coś mnie zastanowiło. Do licha, pomyślałem, ona płynie pod wiatr. Ale zagadka zaraz się wyjaśniła. Zaledwie dobiłem do łódeczki, na burcie wehikułu ukazały się czyjeś dłonie, a po chwili ujrzałem głowę ludzką w masce płetwonurka. Łódeczka nie płynęła sama, ktoś pod nią siedział. Jegomość w stroju płetwonurka z aparatem tlenowym na piersiach z trudem wgramolił się do wehikułu. Zdjął z twarzy maskę i wtedy rozpoznałem kaznodzieję. Pan mi chciał zabrać moją łódeczkę? Zapytał. Myślałem, że komuś uciekła. Kiwnął głową ze zrozumieniem. A mnie, choć byłem pełen niepokoju z powodu obecności tego jegomościa tutaj, ogarnęła wesołość. Śmieszna wydawała mi się myśl o człowieku, który wędrował przez jezioro nie na łódce, tylko pod łódką. To chyba o wiele ciekawsze maszerować po dnie niż płynąć po powierzchni jeziora, rzekłem. Tak, zgodził się ze mną. Lekarz zalecił mi długie piesze spacery. Pan, broń Boże, cierpi na niedotlenienie? Owszem, skinął głową. Aby się dotlenić, noszę tę oto butlę z tlenem. Czy zobaczył pan coś interesującego podczas wędrówki po dnie? Kilka ogromnych sandaczy i wielkiego suma. Nie usłyszałby pan głosu mojej piszczałki, gdybym wezwał pana na pomoc, stwierdziłem. Używał już jej pan? Nie byłem w niebezpieczeństwie. Odetchnął z ulgą. To świetnie. Zapomniałem panu powiedzieć, że ten mój przyrząd jest skuteczny tylko wtedy, gdy człowiek znajduje się w rzeczywistym niebezpieczeństwie. W innej sytuacji używać go nie należy. Dobiliśmy do piaszczystego cypla. Czaple, które tu żerowały, wzbiły się w powietrze i ciężko machając skrzydłami odleciały w stronę czaplaka. Dziwny jegomość przez chwilę śledził ich lot, a potem powiedział: Na Czaplaku jest rezerwat. Na drzewach od strony wschodniej półwyspu czaple mają swoje gniazda i wychowują młode. Powinny żyć w spokoju, a tymczasem wczoraj wieczorem przypłynęła tam banda łobuzów, rozpaliła ognisko i hałasowała. To okropne, bo ptak, proszę pana, to wspaniałe stworzenie. Nie lubię ani psów, ani kotów, natomiast uwielbiam ptaki. Są dla mnie symbolem wolności, swobody, nieskrępowanego niczym życia. Tam nocowała banda Czarnego Franka. Przerwałem mu, lękając się, że znowu wpadnie w swój kaznodziejski ton i wygłosi długie przemówienie o ptakach. Banda Czarnego Franka? Zdziwił się. A nie wie pan, jak ich wykurzyć z tych okolic? Jeszcze jeden, który by chciał rozprawić się z bandą Czarnego Franka, pomyślałem. To mi nasunęło myśl, że kapitan Nemo z książki Verna też lubił podwodne wędrówki. Może więc ten jegomość jest właśnie kapitanem Nemo? Na jeziorze pokazał się płynący bajdewindem biały jacht Wacka Krawacika. Płynął dość szybko, zmierzając najwyraźniej w stronę Czaplego Ostrowa. Przez jakiś czas w milczeniu obserwowaliśmy jego zgrabną sylwetkę. Ci państwo z jachtu, odezwał się nagle kaznodzieja, szukali bandy Czarnego Franka. Pytali mnie, czy nie zauważyłem ich, pływając wśród tych wysp i zatok. Wtedy nie wiedziałem, że to banda Czarnego Franka hałasowała w nocy na Czaplaku. Ale chyba ktoś ich o tym poinformował, bo właśnie płyną w tamtą stronę. Na Czaplaku nie ma teraz bandy. Płynąłem blisko brzegu. Nie widziałem tam nikogo, zauważyłem. Może wczesnym rankiem odpłynęli gdzie indziej, odpowiedział dziwny jegomość. Już miałem na końcu języka pytanie, czy pan nie jest kapitanem Nemo, ale usłyszałem warkot. Od strony Lipowego Ostrowa i Wyspy Łąkowej pokazał się szary ślizgacz kapitana Nemo. Mknął na największych obrotach, błyskawicznie wyprzedził jacht Wacka Krawacika i po kilku minutach zniknął nam z oczu za Czaplim Ostrowem. A więc ten dziwny jegomość nie był jednak kapitanem Nemo. Kim pan jest, u licha? Wyrwało mi się. I co pan tu robi? Zdumiało go moje pytanie. E, przepraszam pana, odparł grzecznie, ale to jezioro jest tak rozległe, że chyba panu nie przeszkadzam. Oczywiście, że nie. Więc dlaczego pan pyta, co ja tu robię i kim jestem? Ja z takim pytaniem do pana się nie zwróciłem. A przecież mógłbym zapytać choćby o ten dziwny pana pojazd, którym pan jeździ i pływa. Nie zrobiłem jednak tego przez grzeczność. Co do mnie zaś, jestem tym, kim chcę być i robię to, co mi się podoba. Czy zadowala pana moja odpowiedź? W zupełności, odrzekłem ze skruchą. Po takiej wymianie zdań wydawało mi się, że uczynię najlepiej, jeśli wsiądę do wehikułu i odpłynę w swoją stronę. Zrobiłem to z żalem, bo dziwny jegomość intrygował mnie, a i miejsce, gdzie siedzieliśmy, było niezwykle piękne. Wyobraźcie sobie podłużny, zadrzewiony po brzegach półwysep, wchodzący w szeroko rozlaną toń jeziora. Wydłuża go jeszcze piaszczysta ostroga, przez którą przelewają się zielonkawe fale. Na półwyspie rośnie soczysta trawa i o kilkanaście metrów od brzegu zaczyna się gęsty młody las, sosny i brzozy. Wymarzone miejsce na biwak ze wspaniałym widokiem. Z jednego brzegu na jeziorak aż do Siemian, a z drugiego na Czapli Ostrów.
Przez moment zastanawiałem się, czy nie przewieźć swych rzeczy w to urocze miejsce, ale uprzedził mnie kaznodzieja. Tu będę nocował, stwierdził. I dodał, a ponieważ pan mieszka, zdaje się, na drugim brzegu, głos piszczałki tutaj usłyszę. Nie sądzę, abym znalazł się w prawdziwym niebezpieczeństwie. Do tej pory zresztą jakoś sam umiałem wychodzić z opresji, odparłem oschle. Tajemniczość dziwnego jegomościa zaczynała mnie irytować. Nie chciałem być zanadto podejrzliwy i w każdym płetwonurku widzieć poszukiwacza zatopionej ciężarówki. Lecz przecież naiwnością byłoby sądzić, że tylko przypadek sprowadził tego płetwonurka na miejsce, gdzie należało się spodziewać skarbu. Ten człowiek nie tylko dla sportu wędrował po dnie jeziora. Może był pomocnikiem człowieka z blizną? Powiedziałem mu do widzenia i odpłynąłem. Tym razem skierowałem się do Czaplaka, gdzie na płyciźnie okalającej wyspę stał biały jacht Wacka Krawacika. Płynąłem wolno, z lornetką przy oczach, dlatego widziałem dokładnie nie tylko jacht, ale i postacie na pokładzie. Najpierw rozpoznałem białą panią, a potem Wacka Krawacika i Brodacza. Obydwaj właśnie zeskakiwali z jachtu do wody i brnęli po płyciźnie w stronę lądu. Czego oni tam szukają, pomyślałem. I wtedy zobaczyłem, że ktoś nadchodzi z głębi wyspy. Maszerował przez pustynne wrzosowisko, widziałem go coraz wyraźniej. Był to czarny Franek. Szedł prosto w stronę jachtu. Zrozumiałem, że teraz nadarza się sposobność, aby odkryć tajny obóz bandy. Czarny Franek będzie chyba wracał do obozu. Wystarczy wtedy pójść jego śladem. Czym prędzej podpłynąłem do trzcin obrastających południową stronę wyspy, wjechałem w nie i zakotwiczyłem wehikuł. Przedarłem się przez trzciny do brzegu i zlazłem w nadbrzeżne krzaki. Ostrożnie wychyliłem się z nich. Ujrzałem Wacka Krawacika i Brodacza. Siedzieli w płytkiej kotlince przy zachodnim brzegu o pięćdziesiąt metrów ode mnie. Czarny Franek szedł prosto na nich. Suche wrzosy głośno szeleściły pod podeszwami jego wysokich gumowych butów. A jednak to chyba spotkanie i to umówione, obudziła się we mnie ciekawość. Co może łączyć czarnego Franka z wymoczkowatym Wackiem Krawacikiem? Przypomniałem sobie Winnetou. Old Shatterhand zazwyczaj najlepsze informacje zdobywał, podsłuchując rozmowy różnych podejrzanych typów. Wprawdzie ani Brodacz, ani książę spinningu nie byli podejrzanymi osobnikami, ale czarnego Franka mogłem uznać za opryszka. A jeśli porządni ludzie umawiają się na spotkanie z opryszkiem, jest w tym coś jednak intrygującego. Podsłuchiwanie? No tak, to coś brzydkiego i niegodnego dżentelmena. A jednak żaden z czytelników Old Shatterhanda nie miał o to pretensji do bohatera tej powieści. Może więc i mnie to zostanie wybaczone.
Jak Indianin zacząłem skradać się wzdłuż brzegu. Kryłem się za młodymi leszczynami, za wysokimi krzakami dzikich malin. Biegłem na czworakach, to znów pełzałem jak wąż, byle tylko znaleźć się jak najbliżej kotlinki, gdzie siedzieli Wacek Krawacik i Brodacz. Im bliżej byłem, tym trudniejsze stawało się ukradkowe podejście. Kotlinka znajdowała się bowiem w pewnym oddaleniu od brzegu i rosnących na nim drzew i krzaków. Wrzosowisko dochodziło aż do krawędzi kotlinki i od tej strony chyba tylko mysz mogła się podkraść niezauważenie. Natomiast od strony jeziora rozciągała się duża połać wysokich i gęstych dzikich malin. Tędy właśnie czołgałem się pełen obaw, czy któremuś z siedzących nie zechce się nagle skosztować słodkich, różowych owoców. Uwielbiam maliny, ich smak wydaje mi się niezrównany, ale tego dnia znienawidziłem ich kolące gałązki. Wczepiały się w moją koszulę, drapały po twarzy i dłoniach, a jednocześnie, co było najgorsze, głośno szeleściły, gdy uwalniałem się od ich drapieżnego uchwytu. Na szczęście od jeziora wiał wiatr, szumiały drzewa na brzegu, głusząc te szelesty. Skradając się przez krzewy, straciłem z oczu kotlinkę i wrzosowisko. Kierowałem się tylko odgłosami rozmowy, jaką prowadzili ze sobą Wacek Krawacik i Brodacz. A potem, ponieważ głowę miałem blisko ziemi, doszły moich uszu głośne tąpnięcia. To nadchodził czarny Franek. Byłem już dostatecznie blisko. Dalej podkradać się nie było sensu. Nie zależało mi na tym, aby ich widzieć. Wystarczyło, że słyszałem każde słowo. Położyłem się na plecach. Ukryty w gęstym gąszczu malin, nad sobą miałem tylko rozległy obszar nieba z białymi niewielkimi chmurami, które co chwila przysłaniały słońce. Dostrzegłem także czaplę, wolno poruszającą skrzydłami w swym locie na zachód, zapewne w poszukiwaniu żeru. Cześć czołem! Usłyszałem głos czarnego Franka. Panowie mają do mnie jakiś interes? Taką wiadomość przekazał mi jeden z moich kumpli. Wacek Krawacik pospieszył z zaproszeniem. Proszę bardzo, niech pan siada. Może papieroska? Mamy karmeny. Nie lubię, burknął czarny Franek. Wolę sporty. Usłyszałem trzask zapalonej zapałki, potem doleciał mnie wonny dym karmenów i podobny do palących się starych szmat smród sporta. Teraz odezwał się brodacz. Szkoda czasu na bawienie się w ceregiele. Od razu powiem panu, w czym rzecz. Tylko proszę nas źle nie zrozumieć. Poprosiliśmy pana na spotkanie, ponieważ wiemy, że pan rządzi chłopakami, którzy biwakują nad tym jeziorem. Jest pan ich niekoronowanym królem. Brodacz zaczął od pochlebstw. Czarny Franek był chyba jednak spryciarzem dużej miary. Przerwał mu lekceważąco, a nawet z ironią. Ja tam, panie szanowny, w tytuły arystokratyczne się nie bawię. Starczy, że ten pan jest księciem spinningu i że z jego wysokością sporta sobie palę. Brodacz udał, że nie wyczuł szyderstwa. Ciągnął dalej tym samym łaskawym tonem. Przystąpmy do sprawy. Skradziono nam torbę. Nie chcemy wnikać, kto to zrobił, nie zamierzamy meldować o tym milicji.
O, przepraszam bardzo, kradzieże mnie nie interesują, burknął czarny Franek. I zapewne oburzony zerwał się ze swego miejsca, bo brodacz szybko powiedział. Niechże pan siada i posłucha do końca. Nikt pana nie oskarża o kradzież. Chodzi o to, aby pan wiedział, że skradziono nam torbę, w której była bardzo cenna dla nas rzecz. Nie zależy nam na jej pozostałej zawartości, a były tam przedmioty wartościowe, jak na przykład wspaniały nóż fiński, kompas, sto metrów żyłki na szpuli, komplet francuskich błystek, zapasowy bęben do spinningu typu Rex, a także komplet kolorowych długopisów. Potrafimy przeboleć tę stratę, chodzi nam tylko o jedną rzecz, o mapę jezioraka z zaznaczonymi na niej miejscami łowisk różnych ryb. Pan zdaje sobie sprawę, że dla kogoś, kto nie pasjonuje się wędkarstwem, taka mapa to jest nic. Ot, bezwartościowy papier. Ale dla nas, a szczególnie dla mojego przyjaciela, który w tym roku chce zdobyć złoty medal, utrata mapy stała się szkodą niepowetowaną. Rozumiem, ale co ja mam z tym wspólnego? Ukradł tę mapę któryś z chłopaków kręcących się nad jeziorem. Pan nimi rządzi i panu łatwiej niż nam dowiedzieć się, kto to zrobił. Nie chcemy, aby ten osobnik poniósł karę. Pragniemy odzyskać mapę łowisk i gotowi jesteśmy ją od pana odkupić. Dam sto złotych, wtrącił Wacek Krawacik. Czarny Franek tylko parsknął śmiechem. Co pan, mości książę, za sto złotych mogę panu buty wyczyścić, a nie odszukać mapę łowisk. Jak pan zacznie rozmowę od tysiąca złotych, to być może się zastanowię, czy nie warto zbadać, gdzie aktualnie znajduje się ta mapa. Tysiąc? Pan oszalał, warknął Krawacik. W takim razie, panowie, zostańcie w spokoju, a ja pójdę swoją drogą, powiedział czarny Franek i chyba znowu podniósł się ze swego miejsca. Brodacz zaczął łagodzić spór. Spokojnie, panowie, tylko bez nerwów. Co do ceny możemy się dogadać, lecz najpierw chcemy wiedzieć, potrafi pan dostarczyć nam mapę? Zapadło milczenie. Czarny Franek zastanawiał się chwilę, aż wreszcie rzekł. Zobaczymy. Popytam tego i owego. Może ktoś coś wie o waszej mapie. Odpowiedzi udzielę jutro o tej samej porze i w tym samym miejscu. Tylko uprzedzam, jeśli z tą sprawą będzie miała coś wspólnego milicja, mapy na oczy nie zobaczycie. A teraz panowie pozwolą, że ich pożegnam. Usłyszałem odgłos stąpania, co znaczyło, że ruszył w powrotną drogę przez wrzosowisko. Nadeszła okazja, aby idąc za nim ukradkiem, trafić do tajnego obozowiska. Lecz nie mogłem ruszyć się z miejsca, dopóki ci dwaj siedzieli w kotlince. A to drań! Tysiąc złotych! Bezczelność! Złościł się Wacek. Brodacz mruknął. No to co? Trzeba było pilnować torby. Ty, bratku, nawet nie wiesz, ile trudu i strachu kosztowało mnie zdobycie tej mapy. Mówiłeś mi, że ją kupiłeś od jakiegoś faceta.
Kupiłem? Zdenerwował się brodacz. Ukradłem, a nie kupiłem. Choć miałem jak najlepsze chęci. Ten facet pokazał mi mapę i zaproponował kupno, ale był zamieszany w aferę z fałszywymi znaczkami pocztowymi i go przymknęli. Wiedziałem, że on tę mapę trzyma w szafie w swoim pokoju. Poszedłem więc do jego domu, zagadałem jego matkę i gdy ona poszła do kuchni, żeby mi zrobić herbaty, ja tę mapę zwędziłem, rozumiesz? Bo po co mu ta mapa? W więzieniu mu się na nic nie przyda, no nie? Zachichotał drwiąco. Odzyskamy mapę, stwierdził Krawacik. Odzyskamy ją, choćbym miał wybulić pięć tysięcy. Ta mapa zwróci nam wszystko z nawiązką. Podnieśli się i poszli w stronę jachtu. Brodacz coś tam klarował Wackowi, ale słów już nie rozróżniałem. Gdy odeszli dostatecznie daleko, ostrożnie wychyliłem głowę z malin i rozejrzałem się na wszystkie strony. Wacek, Krawacik i Brodacz właśnie wchodzili do wody, aby po płyciźnie dostać się do jachtu. Czarny Franek szedł na przełaj przez wrzosowisko i zbliżał się do kępy karłowatych sosenek. Nie mogłem maszerować jego śladem wprost, bo obejrzawszy się, natychmiast by mnie dostrzegł. Pobiegłem więc do zadrzewionego brzegu i kryjąc się za pniami olszyn, ogromnym półkolem zmierzałem do tego miejsca, dokąd, jak mi się zdawało, szedł czarny Franek. Nawet nie przypuszczałem, że śpieszę na spotkanie nowej przygody.